Ze mną mecenas Michał Wawer. Dzień dobry, witam panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie mecenasie, jeżeli spojrzymy sobie na rynek nieruchomości w Polsce, to wydawać by się mogło, że pandemia w niczym nie pomogła, jeżeli chodzi o zakup własnego mieszkania. Wszyscy się tego spodziewali, że to COVID-19 wpłynie na obniżenie cen za metr mieszkania. Jest zgoła odmiennie. Dlaczego? Czym to wytłumaczyć?
To prawda, zamiast obniżki cen mieszkań, której w warunkach pandemii, w warunkach ubożenia społeczeństwa można by się spodziewać, mamy sytuację dramatyczną, w której ceny mieszkań szybują w górę po prostu z miesiąca na miesiąc. Przyczyn takiego stanu rzeczy jest wiele, natomiast na pierwszy plan wybija się polityka monetarna prowadzona przez rząd. Mamy sytuację, w której mamy bardzo niskie stopy procentowe, sytuację, w której mamy masowy zalew rynku pustym pieniądzem, co powoduje wzrost cen wszystkiego. Kiedy dodamy do tego nowe podatki, czy z poziomu Unii, czy z poziomu rządu krajowego, nowe podatki nakładane na prąd, na wodę, na paliwo, to mamy sytuację, w której wiele czynników, tak, wiele surowców potrzebnych do wyprodukowania materiałów budowlanych, do zakupu kosztów pracy, do po prostu postawienia mieszkań, to wszystko się sumuje, składa w cenę mieszkań, które szybują w stopniu znacznie większym niż jakiegokolwiek konkretnego pojedynczego towaru czy usługi dostępnych na rynku. Żeby to pokonać, żeby to powstrzymać, trzeba diametralnej zmiany polityki finansowej, polityki inflacyjnej prowadzonej przez rząd.
A czy to wystarczy, panie mecenasie? Bo kiedy spojrzymy sobie chociażby na grunty, jakimi dysponują samorządy, które mogą sprzedać czy wydzierżawić deweloperowi, no to ich jest coraz mniej. To też na pewno może świadczyć o wzroście tych cen.
Oczywiście tego się tak łatwo nie zatrzyma. Problem jest dodatkowo potęgowany tym, że w warunkach, kiedy oszczędzanie pieniędzy w banku nie ma żadnego sensu, bo lokaty są bardzo nisko oprocentowane, kiedy inflacja przekroczyła 5%, to każdy rozsądny człowiek, który zaoszczędził jakąś większą kwotę, to te pieniądze inwestuje właśnie w nieruchomości, co jest kolejnym czynnikiem podnoszącym na masową skalę cenę mieszkań, czynnikiem poniekąd psychologicznym, ale to jest po prostu racjonalne zachowanie każdego, kto oszczędza pieniądze. Żeby to odwrócić, z każdym z tych czynników, o których mówiłem, trzeba się mierzyć tak naprawdę z osobna. Żeby ten proces odwrócić, potrzeba lat pracy, potrzeba jak najszybszego zmierzenia się z tymi wyzwaniami. Natomiast pewne rzeczy można zacząć robić już teraz. Jako Konfederacja na naszej konwencji programowej w najbliższą niedzielę przedstawimy w ramach programu dla Polski po lockdownie, programu Polska na nowo, przedstawimy również rozdział dotyczący polityki mieszkaniowej, a w tym rozdziale znajdzie się m.in. postulat powołania do życia mieszkaniowych kont oszczędnościowych, z których będzie mógł każdy Polak skorzystać czy dla siebie, czy dla swoich dzieci, tak żeby na przestrzeni lat odkładać pieniądze konkretnie na zakup mieszkania z wykorzystaniem stworzonych specjalnie na ten cel podwójnej ulgi podatkowej, dzięki której oszczędzanie tych pieniędzy będzie rzeczywiście sensowne, będzie przynosiło szybkie zyski od zaoszczędzonych pieniędzy.
I szczegóły tego rozwiązania właśnie w niedzielę będziemy na naszej konwencji omawiać. Ja Państwa już w tej chwili serdecznie na to wydarzenie zapraszam.
To ja tylko dopytam, jeżeli nie jest to tajemnicą i może pan, panie mecenasie, zdradzić wcześniej, czy ta ulga, podwójna ulga podatkowa będzie dostępna, skierowana do wszystkich Polaków?
Tak, ta ulga będzie skierowana do wszystkich Polaków, a co dokładnie się kryje za pojęciem podwójnej ulgi podatkowej, to mam nadzieję, że osobiście będę wyjaśniał właśnie na konwencji programowej.
Chciałem zapytać jeszcze o budowanie mieszkań przez państwo. Czy to w jakiś sposób by rozwiązało problem tych dramatycznie wysokich cen, jakie dzisiaj oferują deweloperzy? Czy to mogłoby zmienić konkurencję na rynku, jakoś wpłynąć właśnie na tę rywalizację, jeżeli chodzi o deweloperów?
Różne kraje dostarczają nam bardzo różnych wzorców mądrze prowadzonej polityki mieszkaniowej. Fakty są takie, że to, co robiła Platforma i to, co robi PiS i to, co robił w przeszłości pierwszy rząd PiSu, mamy długą linię całkowitych, kompletnych porażek w zakresie polityki mieszkaniowej. Wszystkie programy mieszkaniowe, które oglądaliśmy przez ostatnie 20 lat, doprowadziły do wzbogacenia wyłącznie deweloperów, nie przyczyniły się ani do obniżki cen mieszkań, ani do zwiększenia ich liczby, ani do ułatwienia dostępu zwykłym Polakom do rynku mieszkaniowego. Dlatego w tej chwili potrzeba, i najgorsze jest to, że nad tym nie ma właściwie żadnego namysłu. Tak? Namysł nad polityką mieszkaniową to jest coś, co odbywa się na zamkniętych dyskusjach w wyspecjalizowanych think tankach. Tam powstało wiele fantastycznych pomysłów, z których część czeka tylko, żeby je wziąć i wdrożyć. Nie ma żadnego zainteresowania tym w sferach rządowych, w klasie politycznej. Mówię tutaj nie tylko o politykach PiSu, ale też o politykach totalnej opozycji. Wszyscy akurat te mieszkania traktują jak gorący kartofel, który trzeba tylko przeżyć, przeczekać i zrzucić problem na następców. Także tutaj pomysłów, co z tym zrobić, jak to naprawić, nie brakuje. My część tych pomysłów zaprezentujemy jako program Konfederacji, a do tematu polityki mieszkaniowej będziemy też na pewno wracać w przyszłości. Także jeszcze raz zapraszam Państwa serdecznie 4 lipca w Warszawie, konwencja programowa Konfederacji. Porozmawiajmy o mieszkaniach.